Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mattyniu i witam w kolejnym, już drugim odcinku z gry Paladins.
Ja jestem Hades.
A ja jestem Flothar, siemanko!
Mamy to w dupie i ze mną jest Flothar.
Yo!
No, cześć.
No.
A Hadesa nie ma?
<laughs> Nie.
Okej, <laughs> okay, dobra.
Nie no, oczywiście też jest z nami Hades.
O.
No Hades, halo.
Dlaczego?
Ter, teraz to wiesz. No.
Wyjdź.
No, ja gram, gram pipem.
A ja gram Fernando.
Gram pipą, ale spokojnie, nie jest to Hades. E,
Ha!
Mm.
Ale jak nie obraża teraz, nie? Kurde.
Jest to po prostu taka postać, jest takim włochatym, kurde, wiewiórkiem. No i po prostu gramy sobie na mapie, w której musimy, no nie, niszczyć działka i ogólnie
No nie.
<laughs>
Kurde, znam tą chyba mapę, tak mi się wydaje.
rozwalać bazę przeciwnika.
Gdzieś, gdzieś ją widziałem już.
No, też mi się tak wydaje.
I o to w tym wszystkim chodzi, ludzie. I musimy też rozwalać przy tym przeciwników, jednak najważniejsze jest rozwalanie tego gówna, co jeździ.
No oczywiście.
Co mnie bije?
No tam jest ta suka, no.
Jej, ja nie wiem, co się dzieje. Dobra, biję Fernando
O, dobra, ucieczka.
Ale, ale prawie zaoutplayował, prawie, prawie zaoutplayował.
przeciwnego.
Dobra. A to, to jest jakiś dash.
Kurde, umarłem.
Okej, to jest teleport, dobra. Ja już wszystko wiem.
Dobra.
Ona wolno
Dobra,
O, Hades gra.
bije.
czuję, że mamy ogarniętą drużynę. Tak to, tak to czuję.
Ej, nie.
No zobacz, połowę H P już zdjęliśmy temu gówniakowi.
To była... Spokojnie.
No. I już się kończy to. <laughs> Dobra, pięknie. A, dobra, padłem.
Dobra.
Dobra, bijemy, bijemy, bijemy.
Jazda z tym.
Ej, fajne jest to latanie tak z góry. Czy do.
O, level up, dobrze, ja tu jako
A ty grasz tą la laską teraz?
No.
Fernando będę zabijał.
Tylko, że wiesz co, to jest różnica, że bez kart ona się nie klonuje na trzy, czy tam na dwie, tylko no na trochę mniej.
Dobra, plus weightless range area. Dobra, damy sobie to. O Jezu, tutaj jest to działko zdałnione.
Hades coś mówi.
Ja nie wiem, co on w ogóle gada, nie?
No właśnie.
Ja też nie zrozumiałem w sumie.
Nic nie zrozumiałem kompletnie. Coś tam...
No bo w poprzedniej grze ona się kopiowała na trzy tam
Mattyniu zabija.
Aha.
Ty nie widzisz, ile się skopiowało.
bodajże, a on... Nie, no właśnie widzę.
Nie.
No tak, stoją obok mnie one.
Nie.
Ziomuś.
Nie.
Nie wiem, o czym wy mówicie. Ej, on czemu oni już nam połowę działka?
Oj.
Halo, gdzie jest moja drużyna?
No strzela.
Spokojnie, Polacy, ja nadchodzę, rozwalamy im bazę.
Rozwalamy ich, niszczymy.
Ej, my nie możemy użyć tych wyjść awaryjnych.
My... No, no nie. Chyba
Ale
Oni zniszczą nam.
całkiem normalne.
umarłem, tutaj te działko mnie zniszczyło, no.
I znowu czemu my nie możemy?
O, jaki...
Kurde, chłopaki. Do boju.
Do boju Polsko, no.
Tutaj jest, bijemy z prawej strony typeczka.
Aha, tylko Mati, takie info. Nasz team jest pod ich bazą.
Ale to ich powaliło na ryj.
No. No ja też jestem.
No, a my, my tylko tu jesteśmy.
Klep, zobacz, zobacz jak szybko schodzi.
No klepiemy.
O Jezu, jak szybko to schodzi.
Dawaj, dawaj, klepiemy, dobrze.
A jak, o jak boli, o jak boli.
Ja ich zatrzymuję.
Dobrze.
To ich zatrzymuj.
Aha, kogoś nie zatrzymało. Dobra.
Idź tam, Polaku najgorszy.
Jezu, strzelają we mnie.
Gonię. Dobra, w ogóle nie gdzie ten mój klon po pobiegł. To, to mnie martwi. No ale myślę, że jest okej. Maty, jak sobie tam radzisz z tamtą
Kurde.
Yy, bije mnie ta suczyn niewidzialna i...
babeczką?
Oj, oj, oj. Muszę ją zabić albo...
O, i ta się pojawiło to.
Dobra, do boju, ona jest na plecach waszych, chłopaki. Ja... Oj, tutaj biegnę za drugim.
Aha, to wy jeszcze jej nie zniszczyliście,
Śledzę go.
A, oni nam, on, oni nas zniszczyli, oni nam zniszczyli już pierwszą ten.
super.
No tak.
No tak. A my nawet tam nie doszliśmy.
A.
Do ich bazy.
Okej. Nie, do, doszliśmy, no.
Dobra, spowolnię ich chociaż. Healing totem?
Dobra, już.
Nie, to, to nie mój healing. A nie, no, dlaczego to mnie nie leczy?
A to już trzeba tak bić ich w sumie. Tu.
Dobra, ale nic praktycznie nam teraz nie zrobili.
Dobra, dobra. O! O!
A tu jest Fernando.
Hmm.
Przeciwny i on mnie bije.
Alonso, Fernando Alonso.
Tak, i on mnie bije trochę. Muszę uciekać.
Dobra, jestem tutaj.
Fen, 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 co? Czekaj, wróć.
No zabił mnie, no. Co ja mogę zrobić? Przeciwko takiej nienawiści.
E, w ogóle takie info, że nasz ten, no, nasza wieża leci na ich tego, nie?
Giń, Fabian. No ale zobacz, my ich tutaj yy, zatrzymujemy.
A.
A teraz jedziemy z Polakami.
No, właśnie da, daliście im darmowy teleport do bazy.
Jest, jest duży ten cooldown na powstanie.
Nie, nie jest.
Nie, nie jest.
Japa tam.
<laughs> Jest maluśki.
Dlaczego on im tak szybko, znaczy naszej temu, naszemu
No, rzeczywiście biją
No bo oni mają
temu towerowi?
bardzo szybko nasze.
damage. Dobra!
Jest!
Zniszczyłem. Dobrze. Wiesz co, bo oni mają turety. Mają, um, no nie wiem kogo. Dobra, elo.
Hades jestem, spoko.
Dobra.
Spoko, uciekłem. O, ale bańkę strzeliłem.
Leży. Suka. Dobra, chodź tutaj na solo, typeczku.
Dawaj, dawaj. Nie, nie, pod... nie podoba mi się ta postać. Czeka, a w ogóle tak.
No.
Ale ta niewidzialna sucz, co tu w ogóle jest ten...
Biegniemy tam! Chłopaki, zobaczcie, gdzie jesteśmy.
No, ja biegnę.
Wracamy. Wracamy.
Szybko.
Dobra, jestem, jestem ziomeczki.
Dobra, nie. <coughs> Hadesa jeszcze nie ma, Hades jest daleko. Ja jestem.
E, w sensie, że się zrespiłem, o to mi chodziło.
Okej.
Na, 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 na. A tak. Nie wiem, czy to zeslowuje to. Nie, to chyba nie slowuje tego działka.
Dobra, biję to.
Ja też to biję.
Po dwieście na strzał łącznie.
Dobra, ja biję tutaj.
Jezu, biją mnie w pięćdziesięciu.
Dobra.
Aha, u, u, u nas ten krasnolud jest w ogóle, nie? I to jest ten, tym problemem.
A co krasno... A co on tutaj robi już?
No nie wiem.
Skurwiel najgorszy.
Był.
Ło, zgwałcili mnie tak troszkę.
No, mnie też.
To tak ciekawie.
Ale, a zobaczcie, znów nic nam nie zrobili.
Znaczy coś tam lekko, nie? Zrobili.
No tam, kurde, pocałowali nas po piętach i tyle.
O! No mnie, mnie to bardzo nawet.
Dobra, teraz do boju ich.
Tutaj ktoś był. To, ktoś we mnie strzela, nawet nie wiem kto.
A, tu jest ten Januszek.
Giń tam, najgorszy ty. Cieciu.
Dobra, teraz nasz jest ten, nie?
Mhm, mm, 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 mm. Ja coś często padam, ale zabijam, padam, zabijam, padam.
No to będzie ciężko.
Tak to wygląda.
To, to się ceni.
No, ja bym chciał cokolwiek robić.
Dobra.
Ale biegnijmy za dział- z działkiem, biegnijmy, brońmy.
Ty grasz dobrą postacią.
No tak.
Nie, dobra, grasz chujową postacią. <laughs>
Dobra.
Fernando!
Kogoś zabijemy, lecę po działko. Do działka.
Dobra. Szybciutko, szybciutko.
Oni są przy działku.
No właśnie.
No, my tu tankiera mieliśmy.
Oni już się tak smyrają po piętach.
Dobra, biegniemy.
No, już biją, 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 biją.
A, my jesteśmy z połowy mapy do tyłu.
Ja tam wlatuję, na pełnej.
Wlatuj tam na pełnej, na pełnej. Ja już też tam lecę.
Kurde, ale to my tam nawet nie dobiegamy, nie? A to tak...
No, no właśnie, to jest ten problem, że oni nam niszczą, że my nawet nie zdążymy dobiec.
No właśnie, bo my... Nawalać tego tureta.
Okej. E, Fear.
Nie wiem, co mnie bije w ogóle.
No Fear, jakieś towery, nie wiem co to jest. Ta gra jest jakaś chora.
Jezu, ile towerów wszystkiego.
Dobra, i cofamy, teraz cofamy, cofamy, po prostu cofamy. Nie tłuczcie się tam z nimi. Oni tego chcą.
No ja, ja i tak miałem mało H P, bardzo mało.
Ta, ta gra jest dla podludzi, no.
No dobrze. Odzywaj się tam grzecznie trochę.
Ale kto?
Hades, no.
Co?
No, grzecznie <laughs> trochę, Polaku.
Podludź? To jest zła...
Szacunku trochę do ludzi, którzy
Tak,
ten?
zrobili.
tak. Właśnie. Na kolanie robili tę grę? No nie wydaje mi się.
<laughs> Nie wiem, bym musiał eksperta pytać o to.
Ej, patrzcie, bo ten dziad już tam do naszej bazy lgnie. <laughs> Ten, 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 ten.
Ten krasnolud, nie?
No, bita tego tureta.
Dobra taktyka.
Może my też tak powinniśmy zrobić.
Mamy krasnoluda?
Ale ogólnie.
Aha.
Jezu, no... A, bo dobra, okej, już rozumiem. Nie mam teamu w ogóle.
Uuu, ale zaoutplayował tam Polacy, co tu się dzieje?
Dobra, bijemy, dawaj Mati. Ej, jak słabo to leci w ogóle, nie?
Ja tłukę to. No bo to te towery w bazie najwięcej zadają obrażeń.
Widzę, jak Hades napierdziela z tej różdżki.
Dobra, i teraz towery tutaj włączają.
Ej, ale całkiem, całkiem mocno bije z tego.
Patrzcie, patrzcie, nic nam, nic nam nie zrobią. Nic nam nie zrobią teraz.
Trzy ataki będą, cztery. No parę było, nie?
Patrzcie, nic, no nic.
Dobra.
Dobrze, ładnie.
Jazda z nimi teraz.
Teraz trzeba lecieć tam szybko, no.
I teraz my musimy szybko nasze, nasze ogarnąć.
Oni też to robią.
I biegniemy teraz, biegniemy, ja biegnę, nie, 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 nie cofaj.
Jaki fear?
Grok, ja biegnę im na bazę. O, ty szmato najgorsza.
Dobra, um umarłem przez tą teleportującą się um, osobę.
Dobra, giń.
Dobra, na środku. Jest, akurat jestem przy tym.
Dobrze.
Dobra, jadę.
No napierdziela we mnie ta kwasowa dziewczyna.
Ja jadę tam od razu. Kwasowa dziewczyna.
Osoba?
No nie wiem, jakieś trutki dostałem.
Dobra, ja jestem już tutaj.
Biegnę, biegnę, biegnę.
Jestem. Spokojnie, mam tarczkę.
Ja rozwalę tego ich Kerego. Dobrze, Mati.
Dobra, ej, no ale przynajmniej jest, nie, nie
Ej, chłopaki,
Ktoś podąży.
przez...
Wow.
chłopaki!
Ej, jest szansa, to jest, to jest teraz ten moment.
Jest.
No nie wiem, bo nikogo nie ma z was.
Jesteśmy, spoko Mati, zobacz. Wjeżdżam na pełnej.
Rozwalam im tutaj tą bazę. Na pełnej.
Nie tylko ty.
Wjechałem tutaj naprawdę, ojej.
Dobra, lecimy!
Lecimy tam, nie, nie ma pierdzielenia się tam.
Aha, czyli ten tower musi w ogóle zacząć bić to, nie? Żebyśmy mogli cokolwiek zrobić.
No tak, i teraz spierdalamy, już szybciutko.
Dobra.
Uciekamy?
Dobrze, zajebiście.
No, no. Trzeba uciec.
Dobra, uciekamy, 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 panowie!
Dobra, rozwaliłem ich. I teraz cofka, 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 cofka.
Tu jest ktoś na plecach.
Ojej, nie dało się. Oj, oj, teraz chyba będzie bolało.
Wow.
Chyba teraz pupa zaboli.
Ja, ja uciekam.
Dobra, ja się wypierdalam.
Też próbuję.
Lewo, prawo, jak myślicie? Prawo chyba. Nie, lewo.
U, ale się emocje tutaj dzieją ludzie, naprawdę.
Ja ich zajmuję jeszcze trochę, bo czwórka jest w bazie, czwórka w bazie jest.
Lewo, no. Dobra. Okej, a tylko ja jestem, żeby to bić.
Dobra, ja już też, ja już wstałem, ja już tam biegnę, ziomeczku.
Dobra, ale pa, pa, pa ile zrobiłem już temu, no.
Ale popatrz, my, my to wygramy, jeszcze jedna taka akcja i to wygramy.
No.
Bo już ogarnęliśmy, dobrze, że jest na, nas trójka tutaj w miarę ogarniętych.
Ja wszystko po, w H P idę.
Dokładnie.
Mam dwa i pół tysiąca zdrowia.
A kim ty grasz?
Też mam dwa i pół.
No, Fernando.
A to słabo, bo ja też mam dwa i pół.
Dwa i pół?
No mam dwa czterysta pięćdziesiąt dokładnie.
Ale tym Fernando masz dwa i pół?
No.
Ja miałem nim pięć prawie, ziomuś.
Ale nie, no normalnie wiesz, z, ja pod tabem jak spojrzałem, normalnie mam osiem tysięcy.
A, to może dodatkowego, czy coś.
osiem i pół.
Dobra, ej, ta bomba jest jakaś dziwna, ja się nie wiem.
No, dobra, dobra. Nie możemy...
Dobra, trzeba jechać.
Ojej, coś mnie zbiło.
O, bomba jakaś?
Ta, taka sucz była obok nas. Ta, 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 ta z różdżką.
No, no, no. Nie, to
Okej, okej.
No bije mnie.
ta z różką? No.
No. Ale Polacy.
Kurde, zabiła mnie, ona jest w bazie. Hmm.
Dobra, na szczęście Grok tutaj już jest.
Dobra, trzeba biec. Dobra, lecimy.
Ja lecę, no.
A, wszyscy z bazy.
Ja, ja to tam miotłą do, dolecę tam przez mury, więc to jest o tyle dobrze, nie?
No. Musimy to wygrać, musimy.
No, to, to musi być... Chociaż nie, no nie będzie na pewno to ten ostatni push z naszej strony.
Znaczy, jeżeli dobrze wejdziemy teraz, zobaczcie, jesteśmy dosyć blisko, tower ma sporo H P.
No i wy, oni się biją, nie? Nasi się, oni się biją, wymiana jest jakaś.
Dobra, ja tam skaczę, kurwa, kangurek K O, lecę.
Dobra, jakiegoś tureta miałem po drodze.
Lecę, w... lecę od razu do ich bazy. Kurde, połowa, nie, to nie.
Aj, ta, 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 ta na miotle się gdzieś, no.
Ajajajajaj. Nie, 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 nie.
Mati, jestem z...
Dobra, padła, padła ta na miotle.
Ale my nic nie zrobimy tutaj teraz. Spierdalamy stąd.
Mhm.
Tak? No to uciekam.
Dobra. Coś, coś tam, aj, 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 nie, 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 nie. Zabija mnie.
Ajajajajaj. Cofka.
Kurde, Mati, prób... O!
Ja już tam byłem, nie? Ale to...
Proszę.
Jezu, no i ta suka, jak ona bije mnie, ta lodowa suka.
No bo ona ma karty, ja ich nie mam, no.
O, no, no.
Dobra, jest, uciekłem.
Ale nic nie zrobiliśmy kompletnie.
Pay, pay to win jakieś.
No ta.
Znaczy, to coś.
Nie, to nic.
No dobra, nic.
Nie, nic, nic.
Nic.
Słabo, że ten tower jeszcze nie stracił chociaż ka ka kapkę tego H P, nie? Znaczy tower, no... Ta, ta wyrzutnia.
Jest. Ja to biję po dwanaście.
Patrzcie, oni, oni mają taką technikę, że oni...
No ja po dwieście trzydzieści.
Patrzcie, popatrzcie państwo. Ja tutaj jestem sam, nie?
Co? Aha, no tak.
Oni są w naszej bazie.
Wow, w sumie fajna taktyka.
Ciekawe czy... No, no my też to próbujemy ciągle, ale... No.
Jak ta lodowa bije ją za trzy czwarte H P jedną kulką, nie? No ta co Hades nią gra.
Ona tutaj... Tu, ona tu leży. Ej, ona mnie jakoś... Oni tu wszyscy biegają po naszej bazie, wyjebane, dobra, nara.
Mm.
Oni są na tym, na, na takiej wieży. I te, wte, tutaj chyba to nie zadaje wtedy obrażeń, ten nasz ten. Nasz turecik.
Jezu, biją bardzo dużo.
No bo oni na pewno mają karty jakieś i tak dalej, no.
Kurde. Nie wiem, czy mają lepsze.
Nie no. Bijcie tego tureta. Nie wiem, co mnie zabiło nawet.
Ktoś tu strzela z naszych. Może się uda.
Dobra, leci. Czemu teraz bije temu mocniej, lol?
Dobra.
Od boku się mocniej to bije?
Okej, teraz lecimy pełną kurwą.
No, to jest już ostatnie.
To jest nasza ostatnia szansa. Pełna kurwa! I wchodzimy im po prostu do bazy.
Dobra, lecimy. Tu ktoś jest na blisko. A...
Walić ją w dupala tam. No i ta strzela do nich.
Ale ona po prostu będzie nas spowalniała, o to będzie jej chodziło.
No tak.
Obstawiam prawo.
Nie, no mamy dolecieć do bazy, nie?
W dupie z tym, biegniemy do bazy.
Będzie mid.
Środek i to nawet dobrze. O, zabiłem ją!
I do bazy tylko.
Zabiłem ją, zajebiście!
Po prawej ode mnie byli.
Dobra. Ale czy w ogóle ten pojazd dojdzie, jeżeli my będziemy w bazie? No dobra, jesteśmy.
O Boże, ja, ja tu prawie ten... Umieram sobie.
No to poczekaj, poczekaj. Oni tam klepią pojazd.
Znaczy nie, przez głupiego towera, nie?
Oni klepią pojazd, nie?
No właśnie.
Dobra, ale...
A czy my możemy w ogóle bić im bazę?
No nie, właśnie.
Nie no, tam są...
Tower musi zacząć.
No właśnie, no to, to, to takie...
Nie no, on już tutaj jest.
Flothar, tutaj na topie jest ten...
Tower już jest.
Dobra, jestem.
O Boże, dobra. A!
Kończymy, kończymy. Nawet autoatakami, znaczy tymi skillami możemy.
No tak.
Ha! Jak
Dobra, łatwo!
Dobra, zbili.
zoutplayowali, no tak się gra właśnie.
Uh!
Victory, no, you destroyed the enemy vault, tak się gra. I to byłoby na tyle, ludzie, mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapki w górę, wbijajcie do chłopaków.
Okej.
Tak.
Um, linki oczywiście w opisie jak zawsze <laughs> i trzymajcie się.
Na razie, cześć.
Cześć.
Pa, pa.